Przypomnijmy, że oglądacie wyjątkowy program Kupyzatele MANKO, w którym oferujemy produkty wyłącznie dla kobiet, bo 8 marca obchodzimy Dzień Kobiet. No i właśnie, panie Bożydarze, czy zdarzyło się kiedykolwiek, że pańska żona chciała wyjechać na łono natury?
No czasami na wieś, ale na kozy popatrzeć, na zielone trawkę wyjść.
Czyli lubi przyrodę
No ponoć lubi, no.
i lubi rośliny.
Tego nie wiem.
Czyli rozumiem, że jest pan ciekawy, co to jest za produkt.
Taki trawiasty.
Dobrze, a więc nie trzymam Państwa dłużej w niepewności. Jest to specjalny, przewoźny kwietnik. Ten oto przewoźny kwietnik Wasza wybranka może zabrać wszędzie. Na zakupy, do sklepu, do pracy, gdziekolwiek chce. A jeżeli zadzwonicie w ciągu najbliższych 5 minut, dostaniecie za jedyne 299 zł ten oto popychacz i ciągacz do wózka. Także wyjątkowa okazja dla wyjątkowych ludzi. Co Pan sobie myśli?
No, moja żona by była zadowolona, lubi ciągać.
A pchać? Czy to bardziej pan?
Czasami tam ja raczej, ale ona lubi do przodu.
Dobrze, a więc proszę Państwa, dzwońcie już teraz, a wysyłka gratis. Przypominam, 299 zł. Zachęcam do kupna i zapraszam na kolejny utwór Patrycja Markowska, Hello Hello.